A teraz zapraszam wszystkich do obejrzenia inscenizacji z okazji Święta Niepodległości w wykonaniu naszych uczniów. Zapraszam.
Witam Was, to ja, Polska, wasza ojczyzna. Na przestrzeni 1000 lat przechodziłam różne wydarzenia, niektóre radosne, niektóre bolesne. Dziś, w dniu 11 listopada, spotykam się z wami, aby uczcić 106. rocznicę mojego wyzwolenia spod jarzma zaborców.
Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze jest biel i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o lat znaczonych blizną, o wiekach chwały i sławy.
Matecznej ucz nas miłości, jak ojciec w życie wprowadzaj, nie żałuj serdecznej troski, za trudy srodze nagradzaj.
Wytłumacz nam, tak jak umiesz, skąd czerwień i biel sztandarów. Niech ludzie żyją tu w dumie, że taki wydał ich naród.
W historii Polski tak się składa. Był kiedyś. Posłuchajcie teraz opowieść, o czym przechodziłem w 123 latach niewoli. Powstała taka, by przez szacunek dla przeszłości ten dzień na zawsze dla Polaka pozostał Dniem Niepodległości.
Niepodległość, trudne słowo. Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy? Kto mi wytłumaczy? Tak, to słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz. Łatwo je zrozumiesz. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego.
Dziś 11 listopada. Dziadku, co to za święto?
Widzisz, wnuczku, to bardzo dawna historia. Dwa wieki temu, pod koniec XVIII wieku, trzej potężni sąsiedzi, Rosja, Austria i Prusy, korzystając z osłabienia naszego kraju, podzielili ziemie polskie pomiędzy siebie i wprowadzili tam własne rządy. Polska została wykreślona z mapy świata, ale została w sercach i umysłach Polaków. Ten czas, kiedy Polski nie było na mapie, nazywamy zaborami.
Uwaga! Zabrania się używania języka polskiego, czytania polskich książek, używania polskich symboli narodowych. Łamanie zakazów będzie surowo karane.
To smutne. Nie próbowaliśmy odzyskać wolności.
Polacy nie pogodzili się z utratą niepodległości. Uczyli swoje dzieci języka polskiego, czytali polskie książki i pamiętali o ważnych momentach polskiej historii. A kiedy tylko mogli, tworzyli własne wojska i wywoływali powstania, czyli walczyli z armiami zaborców.
Dziadku, a jak długo Polska była pod zaborami?
Ten ciężki i smutny okres trwał aż 123 lata. W 1914 roku wybuchła pierwsza wojna światowa. Państwa zaborcze Rosja, Austria i Prusy rozpoczęły pomiędzy sobą walkę, a Polacy, korzystając z okazji, u boku armii austriackiej utworzyli armię Polskie Legiony, a współtwórcą był Józef Piłsudski.
Podzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż, bo w wrogich sobie szancach patrzymy śmierci w twarz.
Jeszcze Polska nie zginęła, zagrzmiało znad Wisły, okowe prysły, oręże błysły, dalej do dzieła.
Polska niech żyje, niech wolność żyje! Do broni, bracia, do broni, do broni i do koni!
Powstańmy wraz, już nadszedł czas, kto z Bogiem, Polak prawy.
Na ramię broń, przez polską broń, marsz prosto do Warszawy.
Jak jeden mąż, szeregi dąż, dzień Polsce świta nowy.
Wstań, Polsko moja, zerwane pęta i uderz w czyn. Wstań, Polsko moja, strząśnij ten proch.
Patrz, wnuczku, to Józef Piłsudski, ten pan z wąsem na koniu.
Dziadku, ja już pamiętam, ten koń to Kasztanka. A jak zakończyła się ta wojna?
Zakończyła się klęską Niemiec i Austrii oraz rewolucją w Rosji. Władza rewolucyjna uznała prawo narodu polskiego nieuważniono do niepodległości. I także unieważniono wtedy prawa o rozbiorach Polski i dzięki tym wydarzeniom i walce Polaków 11 listopada 1918 wieku, a więc 106 lat temu, powstało niepodległe państwo polskie. Przeszło ono do historii pod nazwą II Rzeczypospolitej i Polska znowu pojawiła się na mapach świata.
Ojczyzna wolna, znów wolna. Tak bije serce, hucząc zgronnie, a biały orzeł słońcu kwiatów przyleciał, by go ująć w dłonie. Zawsze był z nami, tak wspaniały. Choć czasem ktoś odszedł daleko, bronił tej ziemi, bo ją kochał, sercem pokoleń już od wieków.
Dziś w całej Polsce brzmi Dziś w całej Polsce brzmi Mazury. Dzisiaj radości kanonada. Witamy wszyscy niepodległość. 11 listopada.
Oto dzwony przebiły dzień szary i we flagi już strojne ulice. Oto mienią się barwne sztandary, a każdy zjaśnione ma lice.
Idą starsi, młodzież i dzieci, gra muzyka wśród tłumów powodzi. Hymn dziękczynny do nieba gdzieś leci, smutną Polskę Bóg szczodrze nagrodził.
Chodźmy, wnuczku, czas obejrzeć defiladę.
Dziękuję, dziadku, za piękną lekcję historii Polski. Będę miał co opowiadać w polskiej szkole po powrocie do Anglii.
Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa.
Kiedy nagle las zaszumi, mowę sosny, gdy zrozumiesz,
To jest Polska!
Gdy zobaczysz gdzieś topole królujące ponad polem, to jest Polska!
Gdy zobaczysz płowę wrzosty rozbłyskane w kroplach rosy,
To jest Polska!
Kiedy drogę mieści życiem żyto srebrne przy księżycu,
To jest Polska!
Ujrzysz biały krzyż wycięty, hełm i pod nim piasek święty.
To jest Polska!
Czy wy to słyszycie? Co to?
Bicie serca!
Tak, to bije serce. Proszę, połóżcie rękę na sercu, zamknijcie oczy. To bije polskie serce, chociaż daleko od ziemi ojczystej, często tęsknotą budzone. Ono bije, wciąż w nas żyje. Miłości do ziemi, miłości do rodziny, w pamięci, wspomnieniach. Polsko, pozostań na zawsze w naszych sercach, myślach i słowach. Dziś my jesteśmy częścią tej historii, choć na ziemi angielskiej mieszkamy. Polsko droga, my Ciebie bardzo kochamy.
My cię bardzo kochamy.
Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy. Niestety w końcu im się udało i zagrabili Polskę całą. Przez długie 123 lata nie było nas na mapie świata. I jak to czasem
mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości.
Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
Zaraz
po pierwszej wojnie światowej powstały piękne mapy już nowe.
Tak właśnie nasza historia
biegła, że Polska dziś jest niepodległa. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. 11 listopada 1918. Zapamiętamy już na zawsze. 11 listopada 1918. Zapamiętamy już na zawsze.
Co
to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
Teraz wiem już na pewno.